Ta kobieta wkurwiona idzie do drugiego pokoju albo kończy się spotkanie i ona, jej się wydaje, że to, co poprawi sytuację, to jest przyjście tego gościa z kwiatami. Dla przykładu, koleżanka mogłaby doradzić temu kolesiowi: jedź do niej, porozmawiaj, załatw to, pokaż jej, że ci zależy. I właśnie ten gościu to robi. I co się dzieje? Ta kobieta po prostu po niej to spływa. Dlaczego? Właśnie dlatego, bo była ona niemiła, pretensjonalna, chamska, obojętna, a gość zamiast kurwa postawić granicę, to przyleciał do niej z kwiatami, cmokając ją po prostu, całując ją po stopach i cmokając ją w tyłek. I ona tego nie szanuje. Ona przyjmie te kwiaty, sytuacja załagodzi się na dzień, dwa, a później będzie jeszcze gorzej. Dlaczego? Właśnie dlatego, gdyż taka postawa mężczyzny na poziomie podświadomym nie tylko nie jest atrakcyjna dla kobiet, kobiety po prostu gardzą taką postawą po stronie mężczyzny. A co pomyślałaby kobieta? On powinien do mnie przyjechać, on powinien mnie teraz przeprosić. Na poziomie logicznym kobieta sobie myśli coś takiego. Bardzo często dopiero upływający czas, kiedy ten gościu nie biega za nią i nie będzie sobie pozwalał na takie zachowanie, dopiero to daje do myślenia, że może ona jednak przesadziła. I wtedy ona do niego przyjedzie, bardzo często go przeprosi, że miała gorszy dzień i tak dalej, i tak dalej. A więc gość nie zrobił tego, co ona myślała, że pomoże i nagle ona jest bardziej chętna. Gość zrobił to, co ona myślała, że pomoże i nagle <laughs> ona go nie chce. I ona nie jest zainteresowana kolejnym spotkaniem, jest wycofana. A bardzo często właśnie kobiety mówią takie rzeczy. Powinieneś się bardziej starać, powinieneś przyjechać i przeprosić, powinieneś pokazać, że ci zależy, a gościu robi właśnie to. I co dostaje? Soczystego kopniaka w dupę. Przemyśl te słowa, a jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.